Hej, to ja, wasza Plamka LPS TV. O, i tutaj Karina, z tego co pamiętam. Tak, Karina. Się widzę jeszcze z wami. Znów powraca seria Kawaii World i widzę, że w ogóle mam nowego widza. Bardzo serdecznie go pozdrawiam. W razie czego, drogi widzu, możesz się cofnąć do poprzednich odcinków z Kawaii World. O, jeszcze reklama dobra. Tutaj mam koty. Dużo kotów raczej. To jest Karina. Ej, Karina, do domu. Jesteśmy na jakimś akcji, nie wiem, czy jesteś wolna. Karina! Tak, wracamy do domku. <laughs> No. I w dzisiejszym odcinku sobie coś zbudujemy. To będzie po prostu ekspiarka. Czy nie do końca, bo będę tam miała różne zwierzęta, które będę rozmnażała. A to zrobię gdzieś dalej, bo nie chcę, żeby mieć tutaj jeszcze większe FPS-y. O, matko. Wybrałam tylko złe miejsce na pobyt tutaj. No kurde. Na tej górce może zbuduję. No okej, spróbuję tutaj. Tylko że będę musiała wziąć telefon. No i jak już się robi wieczór. Wezmę sobie łóżko. Pójdę spać. Łóżko, łóżko, łóżko. Łóżko, łóżko, łóżko. O, to. Patrzcie, jaki piękny zachód słońca i jeszcze te drzewa w oddali. Wow. Szkoda, że nie zrobiłam screenshota. No dobra, ale idę już spać, bo jest ciemno. Jeszcze fajny taki księżyc, jakby taka tęcza. Nocna tęcza. Dobra. Wezmę na początku dirt. To nie. Żeby wyrównać teren.
Tu. Tu. Spokojnie. To nic się nie dzieje dziwnego, po prostu budujemy. Ale spokojnie, nie będę robić tego zwierzęta. Chyba że po prostu już będzie ich za dużo, no. Ale ja będę wegetarianinem, będę jadła tylko arbuz i różne rośliny. Dobra. O, świnka przy okazji jest. Ja się zastanawiam, co to będzie. Bo się nie zastanowiłam, a już nagrywam. Chyba to będą właśnie świnki. Trafię na o tutaj górkę. To jeszcze o. Hop. Jedno powiększę tylko dlatego, żeby zrobić płotki. No. Kurde. To odrośnie trochę spokojnie. Nie będę niszczyć przyrody. Hop, hop, hop. Dobrze, że tylko takie mi się wyświetlają na razie. Tylko dużo tego mam. Jezu, jeszcze tutaj zwierzątko. Teraz mówiąc poważnie. Hop, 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 hop. O. Musiał tutaj zabraknąć dirta. Dobra, hop, hop. Jedynie co mnie właśnie denerwuje, to że to muszę to wszystko uzupełnić, bo inaczej to jakiś pan wejdzie i tam no, nie będzie zbyt fajnie.
Hop. No i widzicie, dziś robię spokojnie dirt. Taki normalny tam mogliście zobaczyć. Hop, hop. Jedna świnka. Dlaczego uciekł przed taką wysepką piękną dla świnek? Będę je cały czas karmić, rozmnażać ziemniakami. Z tego co pamiętam, to ziemniakami się karmi chyba świniaczki w Kawaii World. Nie jestem pewna, bo ze mną znów. Bo chyba... Nie miałem wtedy chyba. Przepraszam za to takie coś dziwnego, ale no, niestety nie chcę wygadać. I okej, biorę teraz płotki. O, czekajcie, czekajcie. Zrobić taki większy wow. No, tutaj tak twarde takie. Hop, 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 hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, hop. Czy jest dobrze? Nie jestem pewna. W razie czego możecie mi podpowiedzieć w komentarzach, czy jest to dobrze, czy źle. Hop, hop. Drugi ten. Hop, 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 hop. Zrobione ładnie. Ty jeszcze po takim schodku, tak? To może wezmę tak. No co? To zobaczysz trochę wejść potem. Tak. Jekstuję. Mam nadzieję, że to dla was zrobi wrażenie. Bo naprawdę się staram. Już to 8 minut trwa. Zrobię jakoś taki 13-minutowy dla was odcineczek dzisiejszy. Więc cieszcie się. To będzie taki długi. Będzie rosnąć to drzewko. O. Tylko jakie drzewo było takie, które miało właśnie tylko jeden blok do góry. Nie no.
To są sadzonki? Nie są pewno. Czekajcie, rozejrzę się po sadzonkach, może znajdę. Ale ja ślepa. Tutaj są sadzonki. Pod tymi dwoma dyniami. Jezus, błagam, nie piszcie w komentarzu, że jestem ślepa czy coś, dobra? Mączka kostna. Mączka. Dobra, wezmę kości i skraftujmy. Bo nie chcę mi się teraz szukać jeszcze mączki kostnej. Nie. Tutaj. Je. Tylko to odłożę, tylko sobie wezmę. Okej, ekstra. Czyli na pewno nie to. I ta sadzonka. Nie to, nie to. Okej, będzie chociaż takie drzewko. Dobra, nie czepiajcie się mnie w komentarzach, że coś źle zrobiłam, bo ja wiem, że coś źle zrobiłam, tylko nie wiem co. A możecie się jednak czepiać, bo sama nie wiem, co zrobiłam. Hop, hop. Bierzemy drugie drzewo. Jezu, świnki będą miały raj. Czekajcie, zrobię tutaj tak, tylko ogrodzę tutaj. I trochę wezmę mączką kostną, żeby właśnie takie kwiatki wyrosły. Owce masz. I za chwilę się widzimy. I tak to wyszło. Wiem, nie jestem za dobra w budowaniu, ale mam nadzieję, że wam się podoba. To ja sobie biorę tutaj jakieś świnie. Nie, łódkę, tutaj jakieś świnie. To są jakieś świnie? Tak. O, mały prosiaczek się został mi przy okazji. Tak będę bardziej latać w powietrzu. O, znów kolejny mały prosiaczek, no znów. O, słodziusia.
Mam na szczęście wyłączony dźwięk, więc wiecie, nie będzie aż tak głośno. Jak chcecie, to w następnym odcinku będę miała dźwięk włączony. Przejdziemy do tych świń. Zobaczymy teraz sobie. Weźmiemy ziemniora. Ziemnior. A tak, mam rację. To są na ziemniary. Słuchajcie, zejdźmy na dół. Hop. Macie. Szybko. O. Matko. Chyba chowam ziemniaka. Czekajcie. Idę na dół i hop. No. Teraz sobie poszukamy XP. Słuchajcie, na survival się przyda XP. Ten survival zazwyczaj sobie. Wiecie. A, fajnie mi się teraz zbagowało. Tak będę sobie na razie wychodzić. I serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku pójdę sobie na przejażdżkę koniami moimi oto. I w następnym odcinku zrobimy stajnię dla koni. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek z Kawaii World. I serdecznie zapraszam na poprzednie odcinki z Kawaii World i poprzedni po prostu z mojego kanału. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy byli na tym odcinku i do zobaczenia. Pa!